Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj będzie trochę makijażowo i paletowo. Ostatnio było dużo filmów właśnie o tematyce perfumowej, więc czas to troszeczkę przełamać. I dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć znowuż o, trochę o swojej kolekcji palet, ale z naciskiem na cienie zielone. Nie wiem, ja ostatnio mam jakiś taki... Yy, fioła po prostu mam na punkcie zielonych cieni, zielonego makijażu. Najczęściej po prostu sięgam po te kolory. Nie wiem, zawsze lubiłam zielony kolor. W ogóle zielony kolor to jest mój ulubiony kolor. Jeśli chodzi o makijaż, to y, lubiłam, ale nie, nie nadużywałam, bo też zawsze żyłam przeświadczeniem, że skoro mam zielone oczy, to nie wolno mi używać zielonych cieni i tym podobne bzdury. Ale jakoś, nie wiem, w ostatnim roku, może, może trochę dłużej, jakoś się przełamałam i w tej chwili bardzo często sięgam po zielone cienie i bardzo je lubię i jakoś czuję taki po prostu niedosyt. Także chciałam Wam dzisiaj pokazać palety w mojej kolekcji, które są yy, przeważnie zielone, albo całe zielone, albo mają dużo zielonych cieni, albo jakieś takie pojedyncze zielone cienie z innych palet. Będzie oczywiście to wszystko z innej perspektywy, będzie trochę zbliżeń, będzie trochę swatchowania, porównywania, także taki po prostu relaksujący film. Jeżeli lubicie oglądać palety, jeżeli lubicie oglądać zielone cienie, to oczywiście zapraszam do oglądania. Ok, mam nadzieję, że wszystko widać ładnie, czysto i kolorowo. <laughs> To są wszystkie palety, które ja tutaj przygotowałam. One nie wszystkie oczywiście są typowo zielone, natomiast to są takie palety, w których albo jest wiele zieleni, albo są jakieś ciekawe pojedyncze kolory. Nie wyciągnęłam tutaj wszystkiego, co mam z zielonym cieniem, bo to by było po prostu bez sensu. Wybrałam po prostu te, które moim zdaniem są ciekawe, ciekawsze. Chociaż na pewno tutaj, jak tak jeszcze patrzę na tą swoją półkę, to jeszcze tutaj trochę zostało takich ciekawych, no ale nie, nie, nie o to chodzi, chodzi o taką po prostu zabawę i, i przegląd kolekcji. Ok, także gdzieś tutaj na bok to, na jeden bok, na drugi bok, nie wiem. Ok, zaczniemy oczywiście tutaj od Oden's Eye Stone and Rock Palette. To jest chyba taka najbardziej zielona paleta w mojej kolekcji, dlatego że tutaj naprawdę wszystkie cienie są zielone. Tutaj nie, <laughs> nie, nie należy się dać zwieść nawet temu, temu kolorowi, dlatego że to jest takie kaki. On tutaj w palecie wygląda na brąz, nawet ten tutaj kolor wygląda na brąz, ale to wszystko są naprawdę odcienie zielone, to są takie odcienie kaki. Ja nie chcę, nie, nie, nie byłabym w stanie tutaj zesłoczować wszystkiego, ale na pewno ten kolor jest najpiękniejszy z tej palety. To jest taki żuczek. Nie wiem, czy będę umiała y, pokazać to, ale on ma taki, o teraz to chyba widać, że on ma taki niebieski shift. To jest taki typowy, typowy żuczek. To jest taki fajny metalik, ale on ma, to jest taki, y, taki cienki, nie wiem, on się nie nakłada tak mięsiście jak niektóre inne cienie, tylko taki trochę cienki, ale to nie jest toper. To jest cień, który daje zupełnie pełne krycie i można go do, dobrze zbudować. O, teraz to chyba będzie widać.
Przepiękny kolor, to jest tak, taki typ zieleni, który ja bardzo lubię. Tutaj inne zielenie też są piękne, takie oliwki, tutaj jest coś takiego bardziej em, turkusowego, seledynowego. Także nie, nie będę swatchować, będę, postaram się swatchować po prostu najładniejszy cień z palety i wydaje mi się, że to jest najładniejszy cień. Czemu to mi się tutaj nie chce ładnie sfokusować, no. Ale to jest taki właśnie typowy żuczkowy, czyli taki shift zielono-niebieski. Także to jest w tej chwili moja taka dyżurna paleta zielona. Miałam wcześniej jeszcze tą z B H Cosmetics, natomiast ona już powędrowała do kogoś innego. Także zostawiłam tą, dlatego że tutaj mam po prostu każdy odcień zieleni, jaki mogłabym sobie wymarzyć. Dalej nie będę wybierać chyba, bo tutaj to nie jest w żaden sposób uszegregowane, czy w jakimś rankingu ułożone, tylko po prostu lecimy jak, jak leci. Nomad Hudson Valley, tutaj mamy tylko jeden rząd zieleni. Za to naprawdę te zielenie tutaj matowe są ładne, to są wszystko takie leśne zielenie, bym powiedziała takie kaki, trochę brudne zielenie. No i oczywiście tutaj ten yy, błysk przepiękny, to jest taka żywa zieleń, taka złota zieleń, również bardzo lubię taki właśnie, taki właśnie kolor, on się pięknie łączy czy to z zieleniami, czy z brązami. Także tak, tu może, może paleta nie jest ciężka w zielenie, ale na pewno ma przepiękne zielone odcienie. Lois Cosmetics Meet Me in Under, Meet Me in Underworld. Przepiękna paleta, już po okładce widać, że tutaj zieleni będzie sporo. I rzeczywiście jest tych zieleni tutaj, no można powiedzieć, te dwa rzędy. Można powiedzieć, że te dwa rzędy są zielone, to znaczy no jest, cza, jest czerń, tutaj jest taki y, brąz, taki y, wielbłądzi brąz, podobny do tego w, y, w Stone and Rocks od Oden's Eye, ale tamten wychodzi na oku bardziej w kaki wpadający, a ten zostaje brązem. Natomiast tutaj bardzo lubię te, y, zarówno te maty zielone, takie oliwkowe, no i tutaj te błyski. Tutaj ten zasługuje na uwagę. Nie, nie jest to paleta, nie ma tutaj ani multichromów, duochromów, ani żadnych ciekawych toperów. Powiedziałabym, że to są raczej takie standardowe cienie, standardowe maty, standardowe błyski, takie trochę metaliczne. Nie ma tutaj może nic spektakularnego, ale po prostu bardzo mi się podoba kolorystyka tej palety, szczególnie połączenie tych takich ym, burgundów właśnie z tą oliwkową zielenią, czy w ogóle nawet te, te zielenie, po prostu bardzo ładne. Także tutaj też piękne, piękne zielenie. No i Arttitude Cosmetics, jak widać tutaj obydwie leżą. Zacznę po kolei. Tutaj to jest też taka paleta bardziej kolorowa, no ale tutaj te zielenie też są. I tutaj znowu mamy ile? Raptem trzy, raptem trzy zielone cienie tak naprawdę, ale ten <laughs> Ojeny. Nie, mam nadzieję, że to widać. To jest też taki bardzo podobny do tego z Oden's Eye. Zaraz go zesłoczuję tutaj z bo-, obok niego, tylko że ten z Oden's Eye ma właśnie taką cienką fakturę, nie wiem, jak to inaczej powiedzieć, a ten jest taki mięsisty i to jest taki też przepiękny błysk, mam nadzieję, że to widać, z zieleni w, w niebieski. Nawet, o, nawet po swatchu widać, jaka jest różnica, widzicie? To jest to, co ja mówię, po prostu cienie z Arttitude Cosmetics, te metaliczne cienie są po prostu, i jeszcze w ogóle ile mi na palcu zostało. No to jest po prostu petarda. Zobaczcie, jaka jest różnica między tym a Oden's. Gdzie Oden's już mi się wydaje piękny, ale to tutaj to jest po prostu płynny metal. I no, no ta zieleń to jest, ona się mieni z, takiego, z takiej żółci w zieleń i w niebieski. O, mam nadzieję, że to widać, jak to się zmienia. Teraz widać, że to jest taki niebieski. Naprawdę przepiękne cienie. Przepiękne. Tutaj też te, te, ta zieleń jest piękna, taka wiecie, cytrynowa, tutaj ten mat, wszystko pięknie, ładnie, ale nie, nie mam wystarczająco dużych rąk, żeby to wszystko przesłoczować. Także tak, tutaj jest mój ulubiony również zieleń. W ogóle to są właśnie takie y, obydwa te, i te, te, co mam tutaj na dłoni, to są takie moje ulubione odcienie zieleni. Ja lubię takie właśnie ciepłe zielenie, takie, y, nie wiem, żuczkowe, leśne. Nie przepadam za tymi turkusami. No i tutaj Arttitude Cosmetics Maneater, bo tutaj nie powiedziałam, to jest Abscission i tutaj Maneater. Tutaj jest już dużo więcej tych zieleni. Ta paleta, no nie wiem, oczywiście widać róż, żółć, brąz, ale tych zieleni tutaj jest sporo. Nie wiem, czy jestem w stanie zesłoczować tylko jeden. <laughs> Nie wiem, ten tutaj wygląda niepozornie. On jest tak żarówiasty na oku. To jest taki toksyczny, wiecie, nie wiem, dokładnie, taka toksyczna zieleń. Zaraz zesłoczuję. Ten jest piękny, taka butelkowa zieleń, trochę turkusowa, ale o, zobaczcie, jakie, Jezu, to jest taka pigmentacja. No i ten tutaj, no to trzy kolory mam zesłoczować. Proszę bardzo, przepiękne zielenie. Ten jest najmniej błyszczący z tego wszystkiego, bo to jest raczej taka, nawet nie jest metalik, to jest taki, nie wiem, jakaś taka satyna, coś, ale y, przepięknie wygląda na oku. No nie satyna, to jest trochę więcej niż satyna, trochę bardziej błyszczący niż satyna, ale to nie jest taki typowy metalik, widzicie? Y, ale taki jest żarówiasty te, ten zielony. Tutaj jest taki typowy turkus. Y, matu takiego nie lubię, takiej oprawy oka, ale na powiece jako błysk tak. No i tutaj jest znowu taki, taki właśnie żółto-zielony. O. Podobny tutaj też do tego z... Co to było? A to był ten z Hudson Valley. No ale też widać, jaka jest różnica w błysku tych cieni.
Nie wiem, dlaczego o Arttitude Cosmetics tak mało jest, naprawdę tak mało słychać, bo to jest marka, która mam nadzieję, że będzie się prężnie rozwijać, bo fantastyczne po prostu cienie. Uważam, że lepsze niż, yy, lepsze niż, yy, zaraz będziemy mówić o Cosmic Brushes. Mi się bardziej te cienie podobają, jeśli chodzi o, o formułę, o jakość, bo kolorystyka to nie będę komentować, dlatego że to jest rzecz bardzo indywidualna, rzecz gustu. Yy, Także kolorystyka to inna sprawa, ale jeśli chodzi o jakość cieni, to ja zdecydowanie wolę te z Arttitude Cosmetics, bo yy, zaraz Wam pokażę, o co chodzi. W, w Cosmic Brushes mamy dużo takich cieni, takich toperów, takich innych i ja nie uważam, żeby w każdej palecie musiały być zaraz duochromy, topery i Bóg wie ile yy, błysków. Ja też lubię takie po prostu standardowe, zwykłe metaliki, które mają przepiękny kolor i ładnie się błyszczą. I to są właśnie takie cienie. A tutaj mamy dużo takich, co po, po nich nie wiadomo czego się spodziewać, bo wydaje nam się, że nakładamy zieleń, a to tak naprawdę jest róż <laughs> albo złoto. No ale tutaj też mamy sporo zieleni. Niektórych z tych zieleni się boję. Tu jest taka trawiasta zieleń. Yy, ja nie wiem, tej, tej się boję zieleni. To jest taka typowo turkusowa zieleń. Ta jest ok, nawet z tą y, się polubiałam, chociaż myślałam, że nie będę tego cienia używać, ale one fajnie ze sobą współgrają, czy z tymi, czy z tym brązem. No nie wiem, ładne. Jedynie co to ten, ten pastelowy taki turkus, to, to nie jest kolor dla mnie. Reszta jest ok. Y, może dla odmiany zesłoczuję tutaj ten mat, bo ten mat jest przepiękny. To jest taki ym, też taki toks-, toksyczna taka zieleń. Lody jadą. No i może ten tutaj. Znowu kolejny taki cień, który ja bardzo lubię. Już jak widać mam tysiąc pięćset takich w swojej kolekcji. To jest właśnie taka żółta zieleń. No i ta tutaj. O. Swatche matów nie będą takie spektakularne, ale już widać, że to jest taka zgniła, toksyczna zieleń. E, proszę, a ten to jest zupełnie inna formuła niż tych metalików. Te, te, te formuły są takie cieńsze, również widać, jaka jest różnica błysku, że te z Arttitude Cosmetics jednak bardziej się błyszczą. E, no a najmniej widzę, że tu się błyszczą ten z Oden's Eye, ale to akurat może taki cień wybrałam, bo ja bardzo lubię te błyski z Oden's. Nic się nie porówna, nie, nie równa z tym. Ale widać, że te z, z Arttitude Cosmetics mają lepszy połysk niż te z, z Muse, z, no, z Cosmic Brushes. No po prostu inny rodzaj cienia. Tutaj jest tak delikatnie, to przechodzi z takiego złota w zieleń, ale to jest też takie cieńsze, nie jest takie bardzo kryjące. Te cienie z Arttitude Cosmetics są takie bardziej po prostu kryjące. No ale również paleta, jeśli chodzi o y, zielenie, to też y, często sięgam właśnie po te zielenie z tych palet. Dalej to już tutaj jakoś szybko lecimy z tym. Myślałam, że to będę się tu gadać i gadać. Okej, słuchajcie, Viseart. Niestety nie mam y, Zielonych cieni, zielonych palet z Viseart. Wciąż czekam na takie palety, żeby Viseart zrobiło jakąś ładną, zieloną paletę. Mają oczywiście kłoda, ten, y, podoba mi się, czy to pistachio tam jest, czy jakiś tam, teraz nie pamiętam, ten kłod, który ja mam na oku. Y, Peridot, o, Peridot, taki kłod z, z zieleniami. Kiedyś z tej starszych palet, z tej serii Theory, Color Theory, oni mieli taką zieloną paletkę sześciu, ale ja nie mam tam tych starszych palet. Także no niestety cały czas Viseart idzie w te swoje ciepłe brązy, jakieś róże i, i brzoskwinie, a wciąż nie ma y, ulubionej zielonej palety. Także są tutaj tylko takie pojedyncze. Soleil La Plague. Y, tutaj y, w ogóle nie widać, jakby była zieleń, ale, ale jest. To jest ten tutaj kolor, który wydaje się być takim jakimś złotem czy coś, ale on ma naprawdę bardzo fajny taki zielony... Hmm. Nie wiem, czy będę w stanie to pokazać, mówiąc szczerze. Bo to jest coś bardzo delikatnego i może w zależności, w zależności od tego, z jakim matem się to skomponuje, to wówczas widać troszeczkę ten zielony taki migoczący jakiś kolor. Ale nie wiem, czy będę w stanie to może teraz trochę widać. Ciężko jest coś takiego pokazać na swatchu, to jest coś bardzo ym, takiego delikatnego, ale lubię to, podoba mi się ten efekt. Tutaj trochę to też w palecie widzę. Podoba mi się ten efekt po prostu takiego delikatnego, zielonego shiftu. Kawkę mi przyniosłeś, dziękuję.
A z kim ty tu gadasz?
Sama ze sobą.
A bo ty filmik kręcisz sobie?
Aha.
Aha. I co, skończyłaś?
Nie.
A, kręcisz sobie, no to kawę ci przyniosę.
Dziękuję.
Dobrze, chodź, Ilusiu, chodź.
O, mąż przyniósł kawkę, także będzie przyjemniej. Chyba że ją zaraz tu rozleję i sobie narobię jeszcze większego bałaganu. Ok, słuchajcie, wszystko wycieram oczywiście w spodnie, więc jest fajnie. Ok, na, następny Dark Edit. I tutaj są dwie dosyć ładne zielenie, ale to nie na tle tamtych y, cieni, które tutaj zeswatchowałam, to to absolutnie nie będzie miało żadnego efektu. Natomiast zarówno ten matowy zieleń, ta matowa zieleń jest fajna, to jest taka ciemna oliwka, taki, właściwie nie tyle oliwka, co taki kaki. No i ta tutaj zieleń również, no to wiecie, no, Viseart nie specjalizuje się w błyskach. O, to jest taka fajna kaki zieleń, bardzo mi się podoba ten kolor, ten, ten mat. No a to jest błysk, ale to mówię, to w ogóle się ma nijak do tych tutaj indie marek, to jest bardziej takie satynowe. Ale to są takie, o, dwa, zlały mi się te swatche. Dwa takie zielone cienie z Viseart. Mówię, no szkoda, że Viseart nie idzie więcej w te zielenie. Tutaj z kolei bardzo lubię, to jest te Petit Pro numer trzy. Tutaj są zielenie, które ja lubię, zarówno ten matowy, jak i ten tutaj błysk. Uważam, że ten błysk jest bardzo ładny. Znowu, to, to, to nie ma tego co porównywać z Arttitude, ale to jest ładny taki jasny, taka jasna cytrynkowa zieleń. Zobaczcie, jaka jest różnica.
Wiecie, że ja bardzo lubię Viseart, ale nie, nie za te błyski. To są cienie zupełnie in, innego rodzaju. To są takie cienie, wiecie, bardziej na co dzień, do pracy, bardziej eleganckie. No, no, nikt na, na, na przykład na rozmowę kwalifikacyjną nie pójdzie z czymś takim na oczach, a z czymś takim już jak najbardziej tak. Ładne są te zielenie, mają ładne odcienie. To nie są, mówię, błyski jak z Indii, ale bardzo ładne odcienie. Dalej, słuchajcie, dwie palety Sigmy wybrałam. Tam jest więcej zieleni w jakichś innych może paletach, ale no nic jakiegoś takiego, co mi tutaj, nie wiem, przychodzi w tej chwili do głowy. Sigma Enchanted. Tutaj mamy naprawdę bardzo ładne zielenie, chociaż też tutaj na tle tych indie to nie będzie miało jakiegoś większego, nie wiem, efektu. No na pewno ta tutaj zieleń jest ładna, bo to jest takie, znowuż taka złota zieleń. Lubię takie kolory bardzo. Takie ni to złoto, ni to zieleń. Takie coś jak stare, taki zaśniedziałe coś. Bardzo ładny kolor. Ten tutaj jest na takiej ciemnej bazie. I ma takie, nie wiem, czy to będzie widać, ma takie troszkę jakby niebieskie drobinki w sobie. Ładnie, podoba mi się te, jak tu się skomponuje któryś z tych przejściowych kolorów, ten ciemny mat i którąś z tych zieleni, tą jasną też, to wychodzi ładny, taki elegancki, zielony makijaż. Bardzo mi się też podoba. No i tutaj Sigma Untamed. Tutaj właściwie tylko dwie zielenie, ale obie naprawdę bardzo ładne. Wiecie co, nie będę swatchować tej zieleni, bo to jak ona wygląda, to widać, ale zeswatchuję tę, tą musztardę, bo uważam, że to jest bardzo nietypowy cień. No i tutaj mamy tą zieleń. Ta zieleń już tutaj dla odmiany jest taka dosyć yy, po prostu metaliczna, to nie jest taki toper typowy. Ten musztardowy uważam, że jest fajny, bo się pięknie komponuje, nie jest to zieleń, ale pięknie się komponuje z zielenią. No i tutaj ten błysk. Błysk, który nie jest takim, wiecie, typowym błyskiem, raczej to jest znowu taka satyna, ale no takie są cienie Sigmy. Tak to wygląda. No i ostatnia z tych palet, które tutaj przynios, przy, przy, wyciągnęłam, nie przyniosłam, to jest Anastasia Nouveau. Bardzo lubię zielone cienie z tej palety. Niby nie ma ich dużo, ale bardzo lubię, nie wiem, zrobię kilka swatchy. To są przepiękne odcienie takiej oliwki. Ten tutaj jest bardzo zaskakujący, to jest taki żuczek. Również ten. Widzicie, to też nie jest taka, taki błysk jak z Indii, ale Tutaj o, bardzo mi się podoba odcień. To jest taka brązowo-złota oliwka. Tutaj znowu mamy właśnie taki jakby żuczek. To jest taki na takiej ciemniejszej bazie jakiejś brązowej. Taki shift daje. Mam nadzieję, że tu widać. No i tutaj ten jasny, taki trochę seledynkowy. No mówię, w porównaniu do tego tutaj to nie ma takiego efektu, ale naprawdę bardzo, bardzo lubię. Teraz tu na palcu mi się fajnie to roztarło. Ten żuczkowy jest ładny, tylko to jest do takich ciemniejszych makijaży. No i mówię, te, te oliwki podobają mi się bardzo, te odcienie tutaj zieleni. Również podobają mi się, może jeszcze tutaj wyciągnę. W ogóle w każdej jednej tej Anastazji są jakieś zielenie, one wszystkie mi się podobają. Tutaj w Cosmos również mamy fajny, bo to jest taki duochrom, toper właściwie. Moim zdaniem też cień, o którym warto wspomnieć, bo to jest taki właśnie toper zielono-srebrno, jakiś syrenkowy. No i tak patrzę, co tu jeszcze, gdzie tu jeszcze jakieś zielone cienie. No Angela oczywiście jeszcze ma tutaj też piękny zielony cień. Ten jest ładny, taki standardowy, ładny, no ale tutaj to jest taki typowy duochrom, taki, nie wiem, czy, tak, czy na swatchu będzie widać, bo on najładniej wygląda kładziony na coś, bo to jest znowu taki coś na takiej ciepłej bazie, ale z takim jakimś cytrynowo-złoto-zielonym przebłyskiem, także to są takie delikatne cienie, mówię, one robią efekt dopiero jak się je na coś położy, ale również bardzo ładny cień. Także tak wygląda, nie widzi, nie ma tego jakoś tam szczególnie dużo, też nie pokazuję każdego jednego zielonego cienia ze swojej kolekcji, ale y, to są takie zielenie, które ja lubię, których się nie boję. No w większości błyski tutaj swatchowałam, ale bardzo mi się podoba. Zobaczcie, jak bardzo się wy-, wyróżnia na tle tych wszystkich swatchy, jakie zrobiłam tutaj przecież i, i Oden's, i Viseart, i Anastazja, wszystko. Jak bardzo się wybija ten cień z Arttitude i ten tutaj. Te, w ogóle te, te trzy błyski są z Arttitude. I ten tutaj na tle tych wszystkich innych to wygląda, jakby miała same maty, a, a tylko <laughs> te błyski. Także bardzo mocno się wyróżniają moim zdaniem na tle innych cieni. To mam nadzieję, że to widać. Ok, także takie, taka zielona kolekcja. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas po prostu oglądając sobie palety. Ja też lubię takie filmy oglądać, także mam nadzieję, że czymś się zainspirowaliście. Dajcie znać, czy macie któreś z tych palet, czy lubicie w ogóle zielony kolor w makijażu i jakie ewentualnie wasze są ulubione zielone palety, czy palety, które zawierają jakieś naprawdę wyjątkowe zielone cienie. Dajcie znać. A tymczasem serdecznie Wam dziękuję za oglądanie. Życzę wszystkim miłego dnia, miłego tygodnia i zapraszam oczywiście do kolejnych filmów. Cześć! Cześć!